Warto dodać, że rodzinny niedobór wzrostu nie jest powodem do podejmowania jakiegokolwiek leczenia u dzieci. Drugim elementem ważnym w zaburzeniach wzrastania jest nadmiar wzrostu. To jest element, który tak naprawdę rodziców bardzo często uspokaja, bo w momencie, gdy dziecko jest duże wśród rówieśników, tym się właściwie rodzice nie przejmują. Natomiast niejednokrotnie dopiero ten problem z nadmiarem wzrostu pojawia się w bardzo późnym etapie dojrzewania dziecka, bo to jest tak naprawdę kwestia już właściwie później podstawówki, ewentualnie gimnazjum, gdzie rodzice faktycznie widzą bardzo dużą różnicę w stosunku do rówieśników i wówczas zaczynają zajmować się tym wysokim wzrostem. Tak naprawdę jest to niestety też moment dosyć późny na leczenie, bo tak naprawdę leczenie niedoboru, zarówno niedoboru wzrostu, jak i nadmiaru wzrostu w związku z zaburzeniami hormonalnymi jest możliwy u dzieci przed rozpoczęciem dojrzewania. Dlatego tak naprawdę ten nadmiar wzrostu bardzo często jest pomijany i on nie niesie ze sobą takich konsekwencji społecznych jak niedobór wzrostu, tak? Dlatego tutaj jest ten kłopot w diagnostyce. Oczywiście są możliwości leczenia zaburzeń w postaci nadmiaru wzrostu, oczywiście też hormonalne. Natomiast warto pamiętać, że podobnie jak w przypadku niedoboru wzrostu, tak i w przypadku nadmiaru wzrostu, zdecydowany odsetek tych zaburzeń to po prostu rodzinny nadmierny wzrost, który nie wymaga leczenia hormonalnego.